Jeżeli macie ochotę obejrzeć Różę Wersalu w nowej wersji i oczekujecie fantastycznego shoujo, co spodziewajcie się dużo tego. I zaraz wam pokażę czego.
My heart will start screaming out.
In the sunlight shining through the clouds, in the wind that shakes away our doubts, these moments burst into
Ale to jeszcze nie jest najgorsze.
They all should be right there in my hands. My life is a magic dream that came true. My wishes are a million stars in a sky of blue. And all will be fine. Yeah, they all
To jest po prostu nowa wersja Barbie, tylko w wersji shoujo. Serio, jeżeli spodziewacie się naprawdę epickiej animacji, to znajdziecie tylko to.
with nothing to hide. Yeah, they all follow me. I'm the star.
To jest straszne!